Witam serdecznie wszystkie osóbki urodzone pod znakiem lwa. Lewki w końcu się doczekałyście na czytaniu horoskopu na wrzesień. Moi kochani, jest już playlista oczywiście, wrzesień 2024. Tam macie filmik pod tytułem Zaglądamy przez dziurkę od klucza do miesiąca września. Jest tam omówiona ogólna energetyka, ale także poszczególne znaki zodiaku. W tamtym filmiku dla Was wyszła karta 4 Pentakle, karta mówiąca o gromadzeniu, o trzymaniu się rękami i nogami własnego zdania. Szerzej na tej karcie właśnie w tamtym filmie, więc zachęcam do obejrzenia, zaglądamy przez dziurkę od klucza do września, a my tu omówimy inne aspekty. Otóż jakie emocje będą Ci towarzyszyły? Wyszła na początku karta przestraszony, więc dociągnęłam jeszcze drugą jako uzupełnienie i tu jest pełen nadziei. Otóż, moi kochani, będą się działy, wrzesień jest bardzo energetyczny i u Was będą duże zmiany. I te zmiany mogą Was trochę wystraszyć, ponieważ niekoniecznie będą po Waszej myśli. I właśnie tutaj możecie być przestraszeni, że świat się Wam wali na głowę, że coś się dzieje nie tak w Waszym życiu, ale to są zmiany konieczne po to, by w końcu ruszyć Twoje 4 litery ku czemuś nowemu. Pełen nadziei to dodatkowe emocje, jakie będą Ci towarzyszyć, to właśnie, że uda Ci się to załatwić, że uda się to właśnie w jakiś sposób przezwyciężyć te zmiany. Tylko nie stawaj pod prąd, płyń z prądem, bo pewne rzeczy z Twojego życia muszą zniknąć, są nieuniknione. Część z Was może być też przestraszona, ponieważ zacznie widzieć więcej tej drugiej strony, czyli innych wymiarów i to może Was trochę zaskoczyć. Także tutaj tak może to wyglądać. Możecie mieć bardzo realistyczne sny i się ich też obawiać. Możecie mieć przekazy. Energie, jakie <clears throat> do Was idą w tym miesiącu, to macie szersza perspektywa. I ta szersza perspektywa jest to energia światła, a światło to intuicja, wyjście poza te nasze trzy wymiary, trochę wyżej, to jakieś takie psychiczne sprawy, tak, parapsychiczne również. I co ta karta może jeszcze chcieć Wam powiedzieć? Szersza perspektywa, czyli patrzysz w szerszym kontekście, nie widzisz tylko siebie tu i teraz, ale w różnych wymiarach, w innym czasie. To też neutralność, odejście od bezzasadnych założeń, taka energia będzie Ci sprzyjać.
To również jest brak przywiązania, czyli już mi wszystko jedno. Umiejętność pozostania też bezstronnym, czyli nie przyjmować jakiej, jakby to powiedzieć, strony jakiejś <laughs> strony. Po prostu trzeba się nauczyć być bezstronnym, tak? To takie wyzwanie dla Was na ten miesiąc. Co dodatkowo jeszcze w tym miesiącu macie? Troszeczkę jakby samotności, poczucia, że jakby Was ktoś opuścił, że jesteście sami, że dzieci nie dzwonią, że wnuki do Was nie przychodzą, że właściwie jestem taki troszeczkę zagubiony w tym miesiącu. Bardzo mocno odezwą się sprawy zdrowotne w tym miesiącu. Główne rzeczy to mogą być takie fizyczne, ale tu też widzę trochę psychika może siadać na zasadzie takim, że zbyt mocno możemy się chcieć użalać, tak? Tutaj samo to nie pomoże, trzeba pojechać do lekarza po jakąś receptę zdrowotnie, tak? Część z Was wybierze się do sanatorium we wrześniu albo czegoś w rodzaju sanatorium na podreperowanie siebie, tak? Tu również jakieś wiadomości, informacje, które troszeczkę Wami poruszą, że będziecie przestraszeni trochę, tak? Może trzeba będzie wykonać dodatkowe badania jakieś. Macie również ruch w interesie. Część z Was, która szuka jakiejś drugiej połowy, może kogoś poznać, trochę dalej od miejsca zamieszkania, ale nie aż tak daleko, z tym, że to takie będzie jeszcze rozchwiane i nie wiadomo, czy coś z tego będzie. Ale tu mi się dużo pokazuje jazdy albo do lekarza, albo w sprawach zdrowotnych, albo pomaganie komuś właśnie w załatwianiu spraw zdrowotnych. Tu też widzę u niektórych ruch w kierunku uzdrawiania, ale takiego niekonwencjonalnego, jakiegoś bioenergetycznego. Również mamy tutaj gości dla niektórych. I ci gości mogą Was troszeczkę wyprowadzić z równowagi. Moi kochani, w playliście wrzesień jeszcze pojawią się czytania takie bardziej obszerne, czyli będziemy mówić horoskop słoneczny i tam będziemy mówić o takich rzeczach jak finanse, praca, zdrowie, miłość i tak dalej. Będzie jeszcze następny horoskop, ale oczywiście to są transmisje na żywo, ascendentalny, transmisja na żywo, gdzie będziemy też omawiać wszystkie znaki razem. I tutaj będzie i jak cię widzą, tak cię piszą, czyli jak będzie ciebie odbierać pracownicy, współpracownicy, rodzina, przyjaciele, tak, obcy ludzie, jak ciebie będą odbierać w tym miesiącu. I księżycowy, czyli co przed wami zakryte, a warto byście o tym wiedzieli, żeby nad tym popracować. I również będzie chiński horoskop na wrzesień, chińskie znaki zodiaku.
Ale w tej chwili jeszcze do obejrzenia macie playlista okolicznościowe i tam macie jesień 2024, a także macie playlista rok 2025 i tam macie czytania ogólne na rok 2025 i poszczególne wibracje od 1 do 9. Życzę Wam cudownego oglądania i wspaniałego miesiąca września i nie bójcie się, dacie sobie ze wszystkim radę.